O, tu jesteś. Popatrz się.
Tak, no i Rutkowski, obok mnie Rutkowski stoi.
Tu.
Tak, to Rutkowski, tak, tak, tak.
Rutkowski. A to
A to
Komandor
komandor
komandor Majewski.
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 Tak, z tyłu major Gintel.
Gin, nie, ten.
No, Gintel.
Ten Gintel, tak.
A ten to jest major
Wernic, Wernic.
Wernic, Wernic.
Wernic.
A gdzie ty, a gdzie ty jesteś, ty?
Pułkownik Bigo.
A tu jestem.
Ty pamiętasz, jakieś na apelu trzasnął tego oficera niemieckiego w pysk? Aż mu czapka zleciała.
Była taka, <laughs> był taki wypadek.
Ale to był kawał pierwszorzędny.
No, on uderzył, on chciał, uderzył mego plutonowego, kucharskiego, tramwajarza z Krakowa. A ja stanąłem między tym kapitanem Primem, a tym plutonowym, a on do mnie i mnie chwycił tak, a ja wtedy od razu odruchowo trzas w tą mordę szwabską.
No ale później to było, proszę was, proszę ciebie, z Anglikami żeśmy głodowali, trzy dni głodowaliśmy.
Tak, no ale to jest nie...
I wreszcie Anglicy zawiadomili Międzynarodowy Czerwony Krzyż. I Międzynarodowy Czerwony Krzyż interweniował i wypuścili cię z powrotem.
Tak, ale to jest Colditz, to jest Colditz.
Całego i żywego. Colditz.
A my, nam chodzi o Spitzberg tutaj, prawda?
To Colditz. Tak, tak, to Spitzberg, tak, tak.
O, tutaj właśnie Andrzej, twój ojciec.
Generał Drapela.
Wiele.
Generał Drapela. Tu jest ten, o którym opowiadaliśmy.
Carski oficer był.
Tak.
Tak, tak. No.
A to zaraz kto to?
To jest Dębowski, nie żyje.
Dębowski.
Nie żyje.
Tak.
Markiewicz, Wyderko
Markiewicz,
Markiewicz Wyderką, Adamowicz.
i Adamowicz.
Adamowicz, komando, tak?
Komandor, tak.
Komandor.
Komando. I pułkownik
Modzyniewicz.
Mozdyniewicz.
Modzyniewicz, generał Pisko.
Piskor.
Bigo, Wernic, a tu jest Majewski komandor.
Bigo. Tak.
Potem Ficek nie żyje, on w pięćdziesiątym którymś roku został skazany, tak.
Ficek, tak.
Jeszcze któryś tutaj.
No, pokaż siebie.
O, Sier Sierkuczewski jest tutaj marynarz, tak, komandor.
A gdzie
Sierpuszewski.
A ja jestem tutaj.
ty jesteś? Tu, o, z tą brodą.
Tak. Na Tormęż.
Tu. To znaczy kapitan marynarki Jasicki tutaj.
A to jest chorąży Nyk. A tu chorąży Nyk.
Chorąży Nik.
Zginął.